No, nie jest łatwo żyć z ADHD. <laughs> Jakby port w Stavanger nie był wystarczająco brzydki, to musieli jeszcze to paskudztwo tu przyprowadzić. Oni nam wypływają naprzeciw i nas witają. Ale fajnie jest spotkać polskie załogi gdzieś w świecie. Nie wiem, jak się nazywa załoga Gedanii. Gedanińczycy chyba. Do jasnej cholery, czy my musimy być takim narodem? Naprawdę chciałem się dobrze przygotować do tej podróży. Chciałem wyremontować jacht, chciałem, żeby wszystko było na czas, na miejscu, ale się nie udało, ja nie wiem dlaczego. 7 lat wiedziałem, że wypłynę. 2 lata już naprawdę intensywnie do tego się przygotowywałem. Ostatni miesiąc to nie spałem, tylko szybko i nadal nie zdążyłem. 10 dni udawał inwalidę. 12 dni udawał inwalidę. Dzisiaj, nie wiadomo dlaczego, chociaż mam pewne podejrzenia, <laughs> od rana robi nam śniadanie. Paweł, ja patrzę i nie mogę się napatrzeć. <laughs> On potrafi zrobić śniadanie. On jedyne co robił, to robił sobie do termosa kawę. <laughs> Tyle miałem, a tak to podaj do rączki, do buźki, zaprowadź do toalety. Wszystko <laughs> musiałem ogarniać. Trzecia grupa niepełnosprawności. Dzisiaj ja siedzę i mam po prostu kompletnie, to się nazywa, jest taki wyraz, który ja jestem, ale nie umiem sobie przypomnieć, a on robi nam śniadanie. Ja mu nie pomogę, dalej siedzę, <laughs> chociaż ten jeden raz on mnie obsłuży, a później zaprowadzi mnie do toalety. Słuchajcie, jesteśmy w Haugesund, śliczne miasto, takie portowe. W ogóle są ładne statki, to jest chyba najważniejsze. Mamy nową, ona ma imię, czekaj, zaraz przypomnę. Ale będzie łatwo, bo mamy teraz dwie Asie na pokładzie. Nie, mamy nową załogantkę od dzisiaj. Będzie niosła w świat, jak cudownie jest z nami żeglować. Nie inaczej, to zostanie przeszkolona, wyszkolona i dokładnie poinstruowana, co ma mówić. Jesteśmy w takim biegu, w takim totalnym ciągle biegu, że my nawet nie mamy kiedy wyjść na spacer i zwiedzić po prostu tych miast, które odwiedzamy, bo się naumawialiśmy z ludźmi, <laughs> a teraz trzeba się wywiązać. Tak naprawdę idziemy do sklepu, to jest całe nasze zwiedzanie miasta, bo możemy iść do sklepu, zrobić zakupy i płyniemy dalej. Ale już mam plan, w przyszłym tygodniu znajduję jakiś porcik i tam staję i się nie ruszam przez 3 dni. Będę wypoczywał, będę... Ja wiem, że wytrzymam 5 minut z moim ADHD, ale na chwilę obecną potrzebuję tej myśli, że po prostu stanę w miejscu i nigdzie nie popłynę. To jest plan. I już czekamy tylko na Pawła, robimy pożegnanie z portem. Paweł jak bezpański pies, najadł się i znowu sobie gdzieś poszedł, nie wiadomo gdzie. <laughs> Ale jest na smyczy, <laughs> zaraz wróci. A co, silniczek już chodzi. Mamy dodatkowego człowieka, którego można wykorzystywać. Jedziemy. Jest piękna pogoda, trzeba korzystać. Wpływamy do Stavanger. Dla Pawła to ostatnie 5 mil wspólnej podróży.
Tak, postarałem się, żeby jego niema odpowiedź wybrzmiała. Słyszycie? Słyszycie? W Stavanger dowiedzieli się, że przypływamy i wysłali nam naprzeciw ogromny statek, który trąbi. Oni nam wypływają naprzeciw i nas witają. Wiadomo, to jest wydarzenie. Gausdal w mieście. Charakterystyczny malunek, buziaczka. To jest na zachętę dla tych, którzy nie mają ochoty spotkać się z dziobkiem takiego statku. To tutaj armator <laughs> wyszedł naprzeciw i zrobił ładnego pysiaczka, żeby chyba zachęcić. Chyba tak. Wpływamy nadal do Stavanger. Ten proces trwa. Jak mówiłem, że wpływamy, to byliśmy na horyzoncie naszych zdarzeń, a teraz jesteśmy po drugiej stronie horyzontu naszych... Dobra, nieważne, nadal wpływamy do Stavanger. A proces musi trwać, bo łódka płynie tak powoli, że to jest po prostu... O matko. Mogłaby <laughs> pływać szybciej. To jest mój największy ból. Dlaczego to tak powoli się przesuwa?
Tak się właśnie nie robi, jak przypływa obok ciebie łódka.
Tak się właśnie robi.
Tak właśnie się nie pływa.
O, ładnie zwolnił.
O, dobrze.
Zwolnił ładnie, bardzo ładnie się zachował.
Jednak tak się robi.
Elegancko, tak się robi. Po prostu chciał nas dogonić i zobaczyć wyjątkową jednostkę z bliska. Kto wie, czy nie zwolnił, dlatego że Asia zaczęła go nagrywać. <laughs> Znajduję jakiś porcik, staję na 3 dni albo 2 co najmniej i nic nie robię. Patrzę w niebo i i po 5 minutach zaczynam szukać czegoś do zrobienia. No, nie jest łatwo żyć z ADHD. <laughs> Idę sobie do kiperka, jak gdyby nigdy nic. Patrzę z daleka, płynie coś brzydkiego, białego, biało-niebieskiego, dwa maszty. No, z daleka widać widok okrutny. No jak nic, no co płynie? Jakby port w Stavanger nie był wystarczająco brzydki, to musieli jeszcze to paskudztwo tu przyprowadzić. Ale jak już są, to przyjmę od nich cumy. Niech będą godnie powitani. Przez najgodniejszego z najgodniejszych. Stają na... Odkładaj szybciej. Stają na odpychającym. Jest co robić, żeby taką małpę zaparkować. Dziecko szatana i wilk.
Męczą się, męczą. Będzie ciężko. <laughs> Myślę, że jakby podali cumę na szpringu, szpringrów dziobowy, to by się ładniej przycisnęli. A oni z burty ze środka podali. No, trochę się pomęczą. W tle leci coś jeszcze naszego. Nie będę się kusił o nazwę, bo nie wiem, co to Borchardt? Nic to. Załoga Gedanii bezpiecznie zacumowała do brzegu. Z niewielką moją <laughs> pomocą. Przemierzamy mroczne uliczki, żeby zobaczyć z bliska, spotkać się z kapitanem Borchardem, który właśnie widzę zacumował. O, sialala, tu się coś dzieje. Sialala. <laughs> Jest impreza, balkon aż się trzęsie. Jest i on. No ten jest chociaż ładny, a nie to co Gedania. Dowiedziałem się, że mają na kolację dzisiaj renifera. I mało tego, w każdej kabinie mają toaletę. Trochę mi głupio. U mnie Gausdal jest jak jedna kabina. Ale fajnie jest spotkać polskie załogi gdzieś w świecie. Na razie to tylko Stavanger, żaden to wielki świat. Ale może gdzieś dalej odpłynę i tam się spotka i będzie lepsza okazja, fajniejsze doświadczenie. Tak sobie myślę. Zobaczymy. Ciekawe, gdzie pływa Borchardt. Ja jeszcze nie wiem, gdzie ja płynę. Sam port, samo centrum Stavanger, no to kto co lubi. Mi osobiście się nie podoba, ale ja dlatego, że nie lubię miast. Ale teraz tak. Jak oni nie mają się czym chwalić, to piszą, że te białe domki są wyjątkowo wspaniałe. No biedacy, no ale tak, to są białe domki. I teraz pokażemy wam, gdzie są pocztówki norweskie za 5 koron. To jest wyjątkowa sytuacja, bo zazwyczaj kosztują 50. Widzicie ten biały domek między dwoma czerwonymi? To tam. I patrzcie na to, tych domków nie ma w opisie, przynajmniej nie w tym, który my czytaliśmy. Znaczy ja nie czytałem żadnego. Ale w ogóle jest kolorowo, jest ślicznie, jest ładnie, są kafejki. No ekstra tu jest, fajnie. Naprawdę elegancko. O, ta część Stavanger mi się podoba. A port jest taki brzydki, taki szary, taki nie wiem jaki. <laughs> Lipa. No, ale trzeba się ruszyć, trzeba ruszyć dupsko, przejść się kawałek, coś zobaczyć.
Niezupełnie z własnej woli jestem w tym sklepie. To jest second hand, gdzie można zarówno kupić, jak i sprzedać swoje ubrania. To jest ciekawa opcja. Ale ja stąd teraz wyjdę. Wszedłem, byłem, widziałem, dziękuję. Wyjdę w swoich spodniach. Wychodzę. Siedlisko chorób i cukrzycy. Food truckownia. Coś czuję, że coś stąd wyniesiemy. Idziemy odwiedzić Gedańczyków, Gedanininów. Nie wiem, jak się nazywa załoga Gedani. Gedanińczycy chyba. Tak czy inaczej nie mamy nic. Żeby nie iść z pustymi rękoma, to zabieramy ze sobą muzykę. Ale ja nie będę śpiewał, spokojnie. To się da oglądać. Odwiedzamy Gedanię, Gedańczyków, Gedanininów. <laughs> Już nie będę mówił, że Gedania jest brzydka, tak jak w poprzednich odcinkach. Gedania jest świetna, byliśmy w środku, zwiedziliśmy trzewia, mają prysznice, natryski. Nie wiem, czy jest jakaś różnica pomiędzy jednym i drugim. Mają prywatność, mają przestrzeń, można się wyprostować. Po prostu szaleństwo. Stoimy na Gedani, nie pokażę wam z kim, by uszanować prywatność. Cofam, nie jest brzydka, ale i tak opublikuję tamto wcześniejsze, co mówiłem.
Próbuj tylko.
<laughs> Będzie trzeba wypipczyć. <laughs> Obserwuję losy Wojtka z kanału Sail Trump i dzisiaj jestem głęboko poruszony, a że jestem jeszcze w gównianym porcie i jestem w złym humorze, to jest <laughs> bardzo dobry czas na to, by nagrać parę słów na ten temat. Kanał Sail Trump i Wojtek Chmielecki. Dlaczego jestem poruszony? Bo każdy z nas ma prawo, przynajmniej moim zdaniem, wybrać sobie sposób, w jaki chce żyć. Ja sam mam niestandardowe podejście do życia i nie chciałbym, żeby ktokolwiek wpływał na moje wybory, niezależnie od tego, czy one są rozsądne, czy nie są rozsądne. Podoba mi się jego upór i wspieram go w jakiś sposób mentalnie, bo robi coś innego, bo po prostu jest cholernie odważny i w jakiś sposób mi imponuje. Ale dzisiaj wkurza mnie to, co dzieje się. Polecam wam jego ostatni odcinek o tym, jak zło czai się w krzakach, o bezsensownej polskiej takiej naturze szkodzenia jeden drugiemu. Ja Wojtkowi w komentarzu poradziłem: słuchaj chłopie, jeżeli ty będziesz się cały czas ukrywał, jeżeli ty będziesz Przedstawiał siebie z pozycji osoby ściganej i przeganianej, to to się nigdy nie zmieni. A taki Wojtek stanie sobie, nikomu nie przeszkadza, siedzi cicho, nie robi imprez, nie brudzi, nie bałagani i jego trzeba usunąć. Dlaczego? Bo jest bezdomny? Ja też jestem bezdomny, mam tylko łódkę i staję. Ja płacę za miejsce w porcie, ale równie dobrze lubię stanąć na kotwicy czy przy skałach. Nigdy mnie nikt znikąd nie usunął. I faktycznie boję się płynąć do Polski, bo jak stanę sobie gdzieś w dzikim miejscu, to zaraz zostanę stamtąd usunięty, grzywnę mi wlepią. Dlaczego tak musi się dziać w naszym kraju? To mnie irytuje. Dlaczego facet, który sobie wybrał jakiś inny, troszeczkę odmienny sposób w życiu, jest traktowany jak włóczęga i... No to ja też chyba jestem. Ja też jestem bezdomnym włóczęgą. Po prostu głośno chciałem wyrazić swoje niezadowolenie z takiego naszego, z takiej przywary naszej polskiej, Polaków. My ciągle musimy gdzieś jeden drugiego, nawet jak sobie nie przeszkadzamy wzajemnie, to musimy na siebie psioczyć, donosić. Musicie posłuchać całej tej historii. Polecam wam obejrzeć po prostu ten odcinek i się dowiedzieć o tym, jak zło czai się w krzakach na kanale Say Trump i będziecie wiedzieć mniej więcej, o co chodzi. Nie kontaktowałem się z Wojtkiem, mam nadzieję, że go odwiedzę, popłynę do niego, znajdę go, staniemy sobie razem w krzakach i będziemy czekać, aż ktoś nas przegoni. <laughs> Taki jest mój plan. Obejrzyjcie sobie i wyróbcie własne zdanie. Przypłynął 120-letnim jachtem. To jest jego pasja. To jest jego jakieś życiowe wyzwanie. On łata dziury, klei, lepi i robi rzeczy, na które mało kogo stać by było na odwagę, żeby to robić. <laughs> On dalej w to brnie. I to jest taka, nie wiem, dla mnie Wojtek to jest taka perełeczka naszej kultury i naszego polskiego DNA, że nie ma bata, <laughs> nie ma czegoś takiego, że nie damy rady. My nie damy rady? Pewnie, że my damy radę. Nikt nie da rady, a my damy radę. I nie twierdzę, że to ma sens, bo to nie musi mieć sensu, ale to jest jego życie, to są jego wybory i boli mnie po prostu fakt, że on jest przeganiany. Nie stać go na to, żeby stać za 2,5 czy 3 tysiące miesięcznie w jakiejś marinie. On po prostu nie ma tych pieniędzy. I nie chodzi o to, że teraz mamy robić zrzutkę i mu te pieniądze dawać, bo to nie jest żadne rozwiązanie. Tu chodzi o jakby problem społeczny. Dlaczego nie możemy chłopu dać spokój? Zobaczcie, pojedzie do Holandii, stanie gdziekolwiek, może być. Przez długi czas go nie ruszą. Pojedzie do Szwecji, stanie gdzieś tam, będzie dłubał swoją łupinę, nie będzie nikomu przeszkadzał, nie wygonią go. W Norwegii stanie na całe lato, kurczę, namiot sobie w górach postawisz, tak długo jak dzieci nie będziesz tam trzymał i nie będą cierpiały z tego powodu mrozu i głodu, nie ruszą cię.
A w Polsce cię znajdą i komuś będziesz przeszkadzać. Ja wam tylko to tutaj zaznaczam, wrzucam. Może chcielibyście wykształcić własne zdanie. Do jasnej cholery, czy my musimy być takim narodem? Inne słowa mi się cisną na usta, ale... Wojtek, trzymaj się, jadę do ciebie. Nie, że ci pomogę, ale pośmiejemy się.